Jesteśmy w maju i mamy mnóstwo śniegu. Jesteśmy na samym szczycie góry w Libanie i mamy śnieg. I jest cudownie. I zimno. I można się zmrozić.
Bardzo się cieszę, że jestem w takim miejscu. To było moim, nawet w marzeniach, nie śniłam o tym, że tutaj będę. I szkoda tylko, że, że te drzewa są no, po prostu, takich mało jest, żeby więcej ich było. Dziękuję.
Liban!
Kochani, jesteśmy w najstarszym lesie libańskim, cedrowym. Dopiero człowiek spacerując po tym lesie uświadamia sobie to wszystko, co było w Starym Testamencie i, i co to znaczy drzewa cedrowe, jak one są potężne, jak są piękne. Jedna gałąź, kochani, potrafi ważyć nawet do kilku ton. Jest to niesamowita sprawa. Te drzewa są przepiękne, majestatyczne i teraz rozumiemy, dlaczego Salomon wziął je na budowę świątyni w Jerozolimie. Są potężne, żadne robaki ich się nie mają, no i, no i są majestatyczne. Te drzewa mówią do człowieka. Coś pięknego. Amen.